Dzień dobry, z tej strony Katalizator Wiedzy i jako że nasze coraz dłuższe wieczory sprzyjają między innymi czytaniu książek i nasz jesienny czas nostalgii próbujemy wypełnić czymś, co jest bardziej interesujące i odmienne od tego, z czym spotykamy się na co dzień. Dzisiaj ze mną książka Zaginione Miasto Z Davida Grann. Jeżeli ktoś nie jest zwolennikiem wyobrażania sobie czegoś tylko i wyłącznie w głowie, to polecam produkcję filmową z roku dwa tysiące szesnastego, gdzie możemy poznać wizję twórców powiązaną z historią pułkownika Fawcetta, odkrywcy, badacza, który swoje życie poświęcił wizji odnalezienia Eldorado, mitycznego miasta, miasta Z, Indian, w Puszczy Amazońskiej, której to miałoby się znajdować być może miejsce z ukrytymi skarbami, być może miejsce, które dałoby mu możliwość zapisać się w historii jako odkrywca czegoś, czego nikt wcześniej nie widział. Dlaczego ta historia jest tak fascynująca? Jednym z argumentów za jest pokazanie dwóch płaszczyzn dawnego życia odkrywcy, zarówno od strony relacji zawodowych, relacji domowych i podróży, miejsca, którego tak do końca nikt nie zna, relacji pomiędzy ludźmi, którzy decydują się na wspólną wyprawę w nieznane. I nawet jeżeli nam się wydaje, że druga osoba jest zaprawiona w bojach, to naprawdę ciężkie i wyczerpujące warunki potrafią wiele powiedzieć nam o drugiej osobie. I czasem to nie tężyzna fizyczna, ale właśnie to, co wszyscy podkreślają, nasze nastawienie w głowie i nasze zasoby mentalne decydują o tym, czy pójdziemy dalej i czy przeżyjemy naszą wyprawę. Z drugiej strony mamy historię dziennikarza z Nowego Jorku, który jest zafascynowany życiem odkrywcy i postanawia, niczym detektyw, odkryć prawdę o jego zaginięciu. To nie jest typowy, muskularny macho, to nie jest zawadiaka jak Indiana Jones, który postanawia zaryzykować wszystko i udać się w nieznane. To dziennikarz, stateczny mąż i ojciec, jednak zafascynowany, zafascynowany historią, co powoduje, że ludzie decydują się porzucić bezpieczne miasto i udać się w kompletnie nieznane rejony.
Kolejny ciekawy i interesujący wątek w tej książce to kwestia Królewskiego Towarzystwa Geograficznego. Czy wyobrażacie sobie historię, że kompletnie nie macie dostępu do mapy? I to nie jest problem, że nie macie zasięgu. Taka mapa w ogóle nie istnieje. Z tym problemem przez szereg lat zmagali się podróżnicy, żeglarze. Nie wiedzieli nic. Nie wiedzieli, gdzie są mielizny, gdzie są skały. O tym, czy statek dopłynie bezpiecznie, decydowało doświadczenie kapitana. W momencie, kiedy towarzystwo podjęło inicjatywę i organizowało fundusze oraz specjalne szkolenia dla odkrywców, uczyło ich, jak badać teren, jak badać faunę, jak badać wszystko, co otacza, jak pisać raporty i jak dobrze przygotowywać mapę dotyczącą skrawka nowego terenu, który udało im się odkryć. Nie tylko dla siebie, dla nas wszystkich. W ten sposób po długoletniej pracy mamy coś, z czego korzystamy, czyli mapy. Oczywiście w dobie satelitów to się wydaje takie oczywiste, możemy dojrzeć z wysokości kosmosu niemal wszystko, co znajduje się na naszej planecie. Ale warto zastanowić się, ile czasu w przeszłości kosztowało i ile odwagi i wyobraźni, żeby udać się w miejsce, o którym nie wiemy naprawdę nic. I tutaj chciałabym przeczytać bardzo ciekawy i myślę, że znamienny fragment, który to po części obrazuje. W korytarzu Królewskiego Towarzystwa Geograficznego spostrzegłem na ścianie gigantyczną siedemnastowieczną mapę globu. Na marginesach narysowano morskie potwory i smoki. Przez całe wieki kartografowie nie mieli możliwości dowiedzenia się, co znajduje się na większości powierzchni Ziemi. Luki te bardzo często zapełniano fantastycznymi królestwami i zwierzętami, tak jakby wytwory fantazji, nawet przerażające, były jednak mniej straszne niż prawdziwe, nieznane. W okresie średniowiecza i renesansu mapy ukazywały w Azji kury rozrywające ludzi na strzępy, w Niemczech ptaka, który świecił w ciemnościach, w Indiach ludzi o wszelkiego rodzaju dziwnych cechach, od szesnastu palców u stóp do psiej głowy, w Afryce hieny, na widok których milkły psy, oraz bestię zwaną bazyliszkiem, zabijającą oddechem. Mapy wyrażały zarazem odwieczną tęsknotę za czymś bardziej pociągającym, ziemskim rajem.
W tej chwili próbujemy eksplorować kosmos i inne planety w nadziei, że odnajdziemy drugi dom, że nawiążemy kontakt z inną cywilizacją. Myślę, że ta książka jest cennym podręcznikiem i przestrogą, bowiem jeżeli w przyszłości będzie nam dane odkrywać i nawiązywać kontakty z innymi cywilizacjami, nie popełnijmy tego samego błędu. Bowiem czasem Europejczycy, którzy odkrywali inne kontynenty, nawiązywali znajomość z nowymi plemionami, niestety przypominali trochę tego muchomora. Dlaczego muchomora? Ponieważ muchomor jest przepiękny. Tak się wydaje na pierwszy rzut oka. Jednak przy bliższym poznaniu okazuje się zabójczy. I tym też były kontakty z białymi ludźmi i Europejczykami dla mieszkańców Amazonii. Wszyscy poszukiwali przepięknych miast. Wszyscy poszukiwali miejsc, które wywarłyby nieodparty wpływ na naszą historię. One istniały, podobnie jak zaludnione tereny. Jednak w miarę jak postępował tak zwany wpływ cywilizacji, ludzie wymierali. I w momencie, gdy kolejni odkrywcy na początku dwudziestego wieku chcieli dotrzeć do tych wspominanych wcześniej osad, ich nie było, ponieważ ludzie ci zostali w większości wymordowani. Dlatego w momencie, kiedy nas wzruszają historie, które dotyczą w jakimś stopniu nas, ponieważ wyobrażamy sobie bardziej tragedię osób, z którymi mieliśmy bardziej kontakt, żyjemy, to musimy sobie uzmysłowić, że każde odkrycie, każde potencjalne dobro, z którego teraz korzystamy, jest dla nas takie oczywiste, pierwotnie było naznaczone wielką tragedią i krzywdą. Niemniej, niezależnie od tego, do jakich wniosków Państwo dojdziecie, bardzo polecam książkę Zaginione Miasto Z. Dla wszystkich, którzy kochają podróże, a nie mogą sobie tej przyjemności teraz uskutecznić. Dla osób, dla których książki od zawsze były wrotami do innych światów i do innych rejonów naszego cudownego świata.
I dla tych, którzy chcieliby się uczyć na błędach. Życzę miłego czytania, miłych jesiennych wieczorów w domowym zaciszu i pamiętajmy, że jesteśmy wielkimi szczęściarzami. Dziękuję.